Przez dekady świat sławił Beatlesów jako najwspanialszy zespół w historii. Ale za muzyką kryła się o wiele bardziej skomplikowana historia. Paul McCartney i George Harrison byli kimś więcej niż tylko kolegami z zespołu. Byli przyjaciółmi, braćmi, a czasem rywalami. Ich więź niosła ze sobą chwile lojalności, ale także lata milczenia i konfliktów. A kiedy życie George'a dobiegło końca, Paulowi pozostały wspomnienia zarówno harmonii, jak i żalu. Dziś prawda o tej relacji w końcu wychodzi na jaw. Wczesne więzi narodziły się w Liverpoolu. Przyjaźń Paula McCartneya i George'a Harrisona rozpoczęła się na długo przed tym, zanim Beatlemania opanowała świat. Ich pierwsza więź nawiązała się w 1954 roku, kiedy obaj chłopcy uczęszczali do liceum dla chłopców w Liverpool Institute. Paul był o rok starszy od George'a i już wtedy wyrobił sobie opinię bystrego, dowcipnego i uzdolnionego muzycznie. George natomiast był młodszy, spokojniejszy i często opisywany jako chłopiec próbujący odnaleźć się w sztywnym środowisku szkolnym, którego nienawidził. Nie połączyła ich więź związana z nauką. George przyznał po latach, że studia były najgorszym okresem w moim życiu. Zamiast tego ich przyjaźń rozkwitła podczas długich podróży autobusem do miasta, gdzie surowe zasady dotyczące szkolnych mundurków i podziałów klasowych zanikały. Podczas podróży autobusem George zauważył Paula niosącego gitarę i rozmowy wkrótce zeszły ze szkoły na muzykę. Obaj byli zafascynowani rosnącym wówczas w Wielkiej Brytanii trendem skiffle, surowym domowym stylem, który pozwalał młodym ludziom uwierzyć, że mogą tworzyć własne zespoły. Łączył ich podziw dla amerykańskich gwiazd, takich jak Elvis Presley, Little Richard i Buddy Holly. George był szczególnie zafascynowany surowym brzmieniem utworu Heartbreak Hotel, gdy po raz pierwszy usłyszał je dochodzące z domu w Liverpoolu. Spędzał godziny w domu, szkicując gitary w zeszytach szkolnych i ćwicząc proste akordy, aż palce mu zdrętwiały. Paul, którego ojciec Jim McCartney był liderem zespołu jazzowego, w latach 20 do XX wieku dorastał otoczony muzyką, ucząc się gry na pianinie, a potem na gitarze. Szybko docenił zaangażowanie George'a. I choć różnica wieku mogła wydawać się barierą, muzyka ją zniwelowała. W 1956 roku George wraz z bratem Peterem i przyjacielem założył mały zespół skiffle'owy The Rebels, pokazując swoją determinację, by muzyka była czymś więcej niż tylko hobby. W 1957 roku Paul dołączył do zespołu Johna Lennona, The Quarrymen, a kiedy zespół zaczął szukać kolejnego gitarzysty, Paul od razu pomyślał o George'u. Lennon był jednak sceptyczny, uważając, że George jest za młody i ma zbyt dziecinną twarz.
Przełom nastąpił pewnego wieczoru na górnym pokładzie autobusu w Liverpoolu. George przeszedł przesłuchanie do Johna, grając perfekcyjną wersję rockabillyowego utworu instrumentalnego Billa Justice'a, Raunchy. Lennon nie mógł się oprzeć takiemu poziomowi umiejętności i George został zaproszony do zespołu. Z George'em na pokładzie jądro The Beatles było kompletne. Trio Lennona, McCartneya i Harrisona zaczęło spędzać razem niezliczone godziny, ucząc się nawzajem nowych akordów, pisząc fragmenty piosenek i śmiało wyobrażając sobie przyszłość poza ulicami Liverpoolu. Dla Paula, który stracił matkę z powodu raka w wieku 14 lat, przyjaźń dawała mu poczucie wspólnoty i cel. Dla George'a była to pożądana przez niego pewność siebie, poczucie przynależności do grona starszych, bardziej doświadczonych graczy. Ten okres ugruntował rolę Paula jako wczesnego mentora i obrońcy George'a, ale także przygotował grunt pod relację, która choć zakorzeniona w braterstwie później miała ulec pokusie ambicji ego i sławy. Sukces i ciche trzaski. Wraz z tym, jak The Beatles awansowali z klubów w Liverpoolu do światowej sławy na początku lat 60. Relacje między Paulem McCartneyem a George'em Harrisonem stawały się coraz bardziej skomplikowane. W 1966 roku grupa nie była już tylko grupą przyjaciół eksperymentujących z muzyką. Był to najsłynniejszy zespół na świecie, a wraz z tą sławą pojawiła się presja. Paul stopniowo wcielał się w rolę kreatywnej siły napędowej zespołu. Rozkwitał w studiu nagraniowym, dążąc do innowacji, orkiestrując aranżacje i wymagając perfekcji. Dla George'a jednak ta rosnąca dominacja była dusząca. Różnica była wyraźnie widoczna podczas tworzenia Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band w 1967 roku. Projekt ten był w dużej mierze wizją Paula, płytą, która miała na nowo zdefiniować muzykę rockową. Jednak dla George'a uwypukliło to, jak mało miejsca pozostawiono jego ideom. Jego jedyny utwór, Within You Without You, odzwierciedlał jego zaangażowanie w indyjską filozofię i muzykę duchową. Jednak wyróżniał się na tle reszty albumu. Dla Paula był to kolejny utwór z albumu koncepcyjnego. Dla George'a był to utwór głęboko osobisty. Ich kontrastowe priorytety ujawniły się podczas podróży Beatlesów do Indii w 1968 roku. George uważał medytację i duchowość za coś, co zmienia życie, podczas gdy Paul traktował je jako oderwanie się od muzyki. Paul później wspominał, że żartował z George'em. Uspokój się, Georgie, chłopcze poczucie humoru jest tu potrzebne. Ale dla Harrisona to nie był temat do śmiechu. Dla niego obsesja Beatlesów na punkcie płyt i biznesu odciągała ich od duchowej ścieżki, którą uważał za niezbędną. Ten konflikt priorytetów nadał ton całemu wydarzeniu.
W miarę jak Paul stawał się coraz bardziej zdeterminowany, by poprowadzić zespół, George był coraz bardziej sfrustrowany odsunięciem na boczny tor. Przez lata jego piosenki były postrzegane jako drugorzędne w stosunku do katalogu Lennon-McCartney. Ale pod koniec dekady George nie był już zadowolony z pozostawania w cieniu. A niezdolność Paula do zrozumienia tego miała swoją cenę. Napięcia twórcze i załamanie George'a. W 1969 roku Beatlesi nie byli już zżytą grupą braci, jaką byli kiedyś. Sesje nagraniowe do Let It Be ujawniły, jak napięta stała się sytuacja. Kamery uchwyciły napięcie, a Paul McCartney często instruował pozostałych, często ku irytacji George'a Harrisona. W pewnym momencie George rzucił sarkastycznie na polecenie Paula: zagram co chcesz, albo w ogóle nie będę grał, jeśli nie chcesz. Cokolwiek sprawi ci przyjemność, zrobię to. To był moment, który obnażył lata frustracji. George wyrósł na pewnego siebie autora piosenek, jednak kontrolujące podejście Paula nie pozostawiało mu wiele miejsca na oddech. Harrison po cichu zgromadził katalog materiałów. Utwory takie jak All Things Must Pass, Isn't It a Pity I, Run of the Mill. Jednak wiele z nich zostało odsuniętych na boczny tor podczas sesji nagraniowych Beatlesów. Paul obok Johna nadal dominował na płytach, podczas gdy kompozycje George'a często pozostawały niesłyszane. 10 stycznia 1969 roku. George w końcu miał dość. W trakcie prób wyszedł z zespołu, wspominając później, że pozostanie w zespole było dla niego bardzo niezdrowe i nieszczęśliwe. Chociaż John Lennon mówił wcześniej o odejściu. Odejście George'a wstrząsnęło zespołem. Pozostali starali się go odzyskać, zdając sobie sprawę, jak ważny był nie tylko jako gitarzysta, ale także jako element kruchej równowagi, która spajała Beatlesów. George wrócił 12 dni później, ale pęknięcia były nieodwracalne. Jego piosenka Wah-Wah, napisana dokładnie w dniu, w którym odszedł, odzwierciedlała jego uczucia związane z duszną atmosferą, którą Paul pomógł stworzyć. Później tego samego roku, w prywatnej rozmowie zarejestrowanej przez pisarza Antoniego Fawcetta, Paul przyznał Johnowi, że do tej pory nasze piosenki były lepsze od piosenek George'a. W tym roku jego piosenki są co najmniej tak dobre jak nasze. George odrzucił to jako mit, twierdząc, że pisał te piosenki od lat. Uraza była wyraźna. Paul postrzegał George'a jako osobę późno dojrzewającą, podczas gdy George widział w nim kogoś, kto nie chce dzielić przestrzeni. To właśnie w tym okresie frustracje George'a przerodziły się w muzykę. Na jego przełomowym solowym albumie All Things Must Pass z 1970 roku utwór Run of the Mill zawierał słowa skierowane do Paula.
Zastanawiam się, jak straciłem twoją przyjaźń. Przyjaźń została zraniona. I choć historia ich połączyła, blizny z 1969 roku nigdy do końca się nie zagoiły. Abbey Road i Aftermath. Chociaż atmosfera w zespole była toksyczna, rok 1969 przyniósł George'owi Harrisonowi również długo oczekiwane uznanie. Kiedy Beatlesi nagrali Abbey Road, to właśnie Harrison dostarczył dwa wyróżniające się utwory. Here Comes the Sun and Something. Frank Sinatra nazwał później Something najwspanialszą piosenką miłosną, jaką kiedykolwiek napisano. A sam John Lennon przyznał, że to najlepszy utwór na płycie. Dla George'a było to zadośćuczynienie po latach niedoceniania. Dla Paula było to jednak przypomnienie, że układ sił w Beatlesach się zmienia. Za kulisami napięcie utrzymywało się na wysokim poziomie. George'owi nie podobało się ciągłe wtrącanie się Paula w aranżację, a Paul często uważał, że George'owi brakowało dyscypliny, by dopracować swoje pomysły. Ich relacje podczas sesji nagraniowych do Abbey Road były profesjonalne, ale dalekie od serdeczności. Muzyka przemawiała głośniej niż ich rozmowy. A gdy album ukazał się we wrześniu 1969 roku, Beatlesi byli już w rozsypce. Rozstanie stało się oficjalne w następnym roku.
George szybko rozwinął swoją solową karierę, wydając pod koniec 1970 roku All Things Must Pass, potrójny album, który zadziwił świat swoją głębią i dojrzałością. W międzyczasie Paul wydał McCartneya, co zapoczątkowało jego solową karierę, a ostatecznie z zespołem Wings. Rywalizacja trwała, każdy z nich torował sobie własną drogę, każdy udowadniając, że może odnieść sukces bez Beatlesów.
Ich interakcje w latach 70. były sporadyczne i niekiedy chłodne. W wywiadach George otwarcie przyznawał, że Paul był dla niego przytłaczający, a kiedyś stwierdził, że chętnie zagrałby ponownie w zespole z Johnem Lennonem, ale nie z Paulem. Sam Paul zdawał się jednak publicznie to ignorować. Ale w głębi duszy ból tych słów pozostał. Pomimo napięcia pojawiły się chwile pojednania. W 1971 roku George zaprosił Paula do występu na koncercie dla Bangladeszu, ale Paul odmówił, powołując się na obawy dotyczące logistyki. Nieobecność pogłębiła rozdźwięk. Z biegiem lat relacje między dwoma mężczyznami zdawały się być definiowane mniej przez przyjaźń, a bardziej przez nierozwiązane żale. George skupiał się na duchowości i projektach solowych, podczas gdy Paul dążył do nieustannego sukcesu komercyjnego. Jednak bez względu na to, jak bardzo rozbite się wydawały, istniała między nimi niewidzialna nić. Wspólna historia, której żadne z nich nie mogło uciec nawet w goryczy.
Ta nić połączyła ich ponownie dekady później, choć nie obyło się bez własnych nieporozumień. Ponowne spotkanie i ostatnie lata The Threadle. Na początku lat 90. czas nieco złagodził gniew, a okoliczności ponownie zbliżyły Paula McCartneya i George'a Harrisona. 11 lutego 1994 roku George Paul i Ringo spotkali się ponownie w studiu McCartneya, aby pracować nad niedokończonymi demami Johna Lennona. Prasa nazwała ich Threadlami. Dla fanów było to jak wskrzeszenie czegoś, co uważano za stracone na zawsze. Jednak pod wpływem emocji stara dynamika znów się ujawniła. George przybył na sesję z jasnym przekonaniem. Nalegał, aby jego przyjaciel Jeff Lynne zajął się produkcją utworów, ostrzegając Paula, że bez pomocy z zewnątrz projekt może pogrążyć się w chaosie. Paul przyznał później, że to George powiedział: nie potrzebujemy producenta. Samo wejście do studia może być niebezpieczne. Może się zrobić nieprzyjemnie. Macie ego na głowie. Nawet wtedy słowa George'a niosły ze sobą ciężar ich wspólnej historii. Współpraca zaowocowała utworami takimi jak Free as a Bird i Real Love. Ale nawet w tym procesie George i Paul się zderzyli. McCartney chciał, aby piosenki brzmiały kwintesencko w stylu Beatlesów, podczas gdy Harrison skłaniał się ku prostocie i własnej melodyjności. Nie zgadzali się co do solówek tekstów, a nawet ducha reaktywacji. Mimo to jakimś cudem praca została wykonana, a piosenki stały się pomostem do ich przeszłości. Poza studiem ich osobista więź była krucha, ale trwała. George rzadko ukrywał swoje uczucia. Kiedyś przyznał, że nie wyobraża sobie gry w innym zespole z Paulem, opisując go jako przytłaczającego. Tymczasem Paul zaczął publicznie przyznawać się do tego, czego nie dostrzegł w latach 60. Geniuszu George'a jako kompozytora. W wywiadach przyznawał, że nie docenił swojego młodszego kolegi z zespołu, nazywając go późnym rozkwitem, który ostatecznie napisał jedne z najwspanialszych piosenek w historii. Pod koniec dekady stan zdrowia George'a zaczął się pogarszać. Diagnoza raka gardła w 1997 roku, a następnie leczenie raka płuc, a później guza mózgu zmusiły go do spokojniejszego życia. W 1999 roku przeżył brutalny atak nożem w swoim domu w Friar Park, w wyniku którego był osłabiony fizycznie, ale duchowo silny. Paul odwiedzał go, kiedy tylko mógł. I pomimo wszystkich ich dawnych kłótni, więź między nimi pogłębiała się, gdy czas George'a dobiegał końca.
Żegnaj, bracie. 29 listopada 2001 roku. George Harrison przegrał walkę z rakiem.
Miał zaledwie 58 lat. Był palaczem przez całe życie. A jego ostatnie lata życia naznaczone były chorobą i pogorszeniem stanu zdrowia. Jego prochy zostały skremowane i rozsypane w świętych wodach Gangesu i Jamuny, zgodnie z jego hinduistycznymi przekonaniami.
Dla Paula McCartneya ta strata była druzgocąca. Nie tylko odejście kolegi z zespołu, ale śmierć kogoś, kogo znał od dzieciństwa. W wywiadzie z 2008 roku Paul wspominał jedno z ich ostatnich spotkań w nowojorskim szpitalu. Siedział u boku George'a godzinami, a obaj żartowali o szalonych rzeczach, jakby znów byli dziećmi. Paul opisał to jako sen. W pewnym momencie nawet trzymali się za ręce, co wydawałoby się nie do pomyślenia w ich młodszych latach, kiedy chłopaki z Liverpoolu unikali takich przejawów uczuć. Był moim młodszym bratem, powiedział Paul, a jego głos łamał się z emocji. Człowiek, którego kiedyś nie doceniał, z którym się kłócił, a nawet czuł do niego urazę, zawsze był częścią rodziny. Dzień po śmierci George'a Paul stanął twarzą w twarz z reporterami i z trudem znajdował słowa. Był wspaniałym i bardzo odważnym człowiekiem, powiedział. Myślę, że zostanie zapamiętany jako wielki człowiek sam w sobie. W kolejnych latach Paul znalazł sposoby, by utrzymać George'a blisko. Często opowiadał o drzewie, które dał mu George Jodl, posadzonej przy bramie jego domu. Za każdym razem, gdy obok niej przechodził Paul, szeptał: Cześć, George. Dla niego to drzewo to coś więcej niż dar. To George żyje dalej, zakorzeniony w ziemi wciąż rośnie. Nawet ich dzieci podtrzymują tę więź. Syn George'a Donny i córka Paula Stella pozostają bliskimi przyjaciółmi, wspierając się nawzajem w karierze i życiu. To tak jakby kolejne pokolenie odziedziczyło nie rywalizację, ale braterstwo, które leżało u jej podstaw. Pomimo lat konfliktów i milczenia, Paul McCartney nigdy nie przestał postrzegać George'a Harrisona jako członka rodziny. Ich historia to opowieść o przyjaźni, rywalizacji, stracie i nierozerwalnej więzi, której nawet śmierć nie była w stanie zerwać. Jaka jest twoja ulubiona piosenka George'a Harrisona? I czy uważasz, że Paul miał rację, mówiąc, że najlepsze utwory George'a mogą równać się z jego i Johna? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej.